Jakie są korzyści z uprawiania sportu? Jest to wzmacnianie się nie tylko fizyczne, ale psychiczne, zwłaszcza w takim sporcie jak sporty walki. Budujemy swoje mięśnie, a przez to też wzmacniamy swój układ kostny, tak? Obudowujemy go mięśniami. Sport taki na przykład jak sporty walki uczy dyscypliny, pokory, umiejętności wygrywania, przegrywania i radzenia sobie właśnie z tymi rzeczami. Święta na sportowo, moim zdaniem jest to bardzo dobry pomysł. Konsoliduje całą społeczność lokalną, nie tylko gdzieś przy pomnikach, wiadomo, ale także właśnie na imprezach sportowych. Konsoliduje rodziny, czyli wszyscy wychodzą razem, dopingują, uczą się właśnie tego dopingu, uczą się też, przeżywają tą rywalizację, no bo po części jest to rywalizacja dzieci, młodzieży, a także dorosłych. 35. Mila Goleniowska, już sam wynik mówi za siebie, tak? Jest to 35. raz, gdzie w naszym mieście biegają zawodnicy i zawodniczki z całej Polski. Zaznaczyliśmy się na biegowej mapie Polski, także to jest coś, no i co jest piękne, że na biegi przychodzą dzieci, rodzice i dziadkowie, także to konsoliduje też rodziny, no i co najważniejsze, dopingują, tak? Nauczą się ludzie też dopingować, przeżywać ten sport razem ze swoimi dziećmi, wnukami i tak dalej.
Ruszyli uczniowie klas pierwszych i drugich szkół podstawowych. A tutaj już nie ma rodziców, tutaj no niestety samodzielnie trzeba pokonać.
Jesteśmy przy mecie, czekamy, aż przybiegną, w zasadzie wystartują, a później tutaj do nas na metę przybiegną dzieci, młodzież z roczników między 2010 2015.
8-9 lat na początek chłopcy. Zobaczcie, niektórzy z nich już trenujący.
Jedzie policja, to znaczy, że za policją biegną chłopcy, biegną dziewczynki, młodzież na 550 metrów.
wspólnego, ale Żebyście ich tutaj nagradzali brawami, ojej.
Powiedziałbym nawet, że rozrabiają. I za chwilę dzieciaki, proszę zobaczyć, to nie jest przypadkowy zawodnik. 8-9 lat, długie nogi, chudy, w ogóle się nawet nie ogląda do tyłu. Końcówka, ale może być jeszcze ciekawiej, bo tam to dociskają, jeszcze ta końcówka. Trzeba dobiec, trzeba dobiec, bo będzie do końca walka. Wytrzymał, świetnie, krótki dystans, a jednak wymagający to są młodzi zawodnicy. Usłyszałem przed chwilą informację, że chyba po raz drugi albo trzeci w ogóle to bieganie nasze w Goleniowie jest w międzynarodowym wydaniu, bo w biegu na 10 km będziemy mieć także przyjaciół z Niemiec, ze Szwecji. W związku z tym fajnie, że w ten sposób się zapominamy. Super, super chłopaki, wszyscy porozbierani w butach sportowych, mega! Dawaj Ala, dawaj Ala, tak jest, tak ma być. Dużo emocji na trybunach. Słuchajcie, to są biegi, które ogląda najwięcej kibiców, bo potem i będą starsi, państwo będzie mniej. Co, za to też dziękuję. Adam przebiegł pierwsze 100 metrów w Goleniowej Mili. Mega sprawa, naprawdę. A jutro
To jest mój ulubiony dystans.
A jutro usłyszycie go po godzinie 15, jak będzie się Adam Dar, jak Pogoń będzie bramki zdobywała w meczu z Rakowem.
Kiedy będzie można to obejrzeć w telewizji? Wykorzystajmy to.
A, kiedy? Słuchajcie, no to generalnie szybko, bo już o 16:30 w Kronice. Dłuższa relacja o 18:20. O 18:30 w Kronice. W wiadomościach sportowych na jedynce, tam zdaje się po 20, w sportowym wieczorze w TVP Sport. Generalnie przychodźcie do domu, włączacie to nasze, najpierw naszą antenę TVP3 Szczecin, a potem każdą inną ogólnopolską i wszędzie będziemy. Proszę bardzo, zwolniony na końcu, złapał oddech, przyspieszy. Genialnie, naprawdę genialnie, ale te brawa od Państwa teraz powinny być największe. Najtrudniejsze chwile przeżywają zawodnicy. Teraz właśnie końcóweczka, jeszcze dociskają.
Się pojawiły korki. Z Łodzi ktoś chciał spać. Mam nadzieję, że nie wrócił z imprezy jak moje dzieciaki wczoraj. Także spokojnie i proszę zobaczyć. Są też spacerujący i bardzo dobrze. Macie dotrzeć do mety. Takie jest zadanie tej goleniowskiej mili waszego startu.
Dobra, chłopaki, ogień, ogień do końca. Macie w sobie dużo energii.
Zapraszam, zapraszam.
Bardzo dobrze, bardzo dobrze. Zobaczymy o to jak najlepsze miejsce.
Super chłopaki, dobre buty. To jest też ważne. Pamiętacie, jak biegaliśmy kiedyś w rozwiązanych butach, niekoniecznie Adidasa, a teraz wygląda to coraz lepiej.
Chwilkę dostaniemy tylko sygnał. No to dzień dobry, chciałabym zapytać, jak było i skąd taki pomysł na właśnie sportowe spędzanie właśnie Święta Niepodległości, na sportowo, na biegowo.
W zasadzie na tą minę goleniowską przychodzimy już od wielu, wielu lat. Wnuk teraz ośmioletni już jest drugi raz. Dzielnie zawsze walczy i to jest fajne spędzanie czasu, uważam, bo pokazujemy naszą tożsamość tu goleniowską. Ta mila od 35 lat, to super sprawa. Uważam, że dobry pomysł organizatorów na to.
No właśnie, młodzieniec biegnie, a pan?
No ja niestety nie, bo no już troszeczkę wiekowy jestem, żeby biec w takim biegu. Kiedyś próbowałem w takim bieganiu, ale nie, to nie dla mnie jednak.
Czyli dzisiaj kibicowanie.
Dzisiaj zdecydowanie kibicowanie.
Czy tylko naszemu uczestnikowi, czy jeszcze może podczas mili, może podczas tego najdłuższego biegu?
Nie, kibicujemy wielu osobom, ponieważ tu w Goleniowie jest również klub piłkarski na Goleniu, którego miałem przyjemność być prezesem do czerwca tego roku. I ja również im kibicuję, bo to są super sportowcy.
Jeżeli mogłabym tutaj właśnie pana podpytać, chciałabym się dowiedzieć, powiedz mi proszę, jak było przede wszystkim?
No dobrze.
Czy to była trudna trasa, czy ona była długa?
No taka dosyć krótka, ale było fajnie i
Przygotowywałeś się jakoś? Był jakiś trening?
nie miałem.
Nie potrzebujesz treningu, żeby przebiec taką trasę?
Nie, nie potrzeba. W ogóle. Nie potrzebuję treningu. Jestem bardzo szybki. Po prostu starałem się, żeby tylko wygrać.
Super. Czy innym też zamierzasz teraz kibicować?
No nie.
Nie?
Nie.
Tak.
Nie.
Nie? A tym starszym, dorosłym?
Nie. Tak. Żeby mi kibicowali, to zawsze.
I medal gdzie zawiśnie? W jakimś wyjątkowym miejscu, gdzieś na ścianie?
W wyjątkowym miejscu. Na półce, na medale.
Czy to pierwszy, czy już były jakieś medale?
Były.
Przedszkolaka już macie wszyscy spokój. O to właśnie chodzi.
6 medali już mam.
Rewelacja, to ja rozmawiam już po prostu z profesjonalistą prawie.
To jest prawda.
Dziękuję bardzo w takim razie i bardzo, bardzo serdecznie gratuluję. Dziękujemy bardzo. Dziękujemy.
Bogdan Zborowski, Jan Frąckiewicz, Izabela Nowicka, Ewa Zadala, Anna Zajączkowska. Wszyscy podpisani. Ja nawet wiem, ile dostaną pieniędzy za ten bieg. Naprawdę takich informacji się nie spodziewałem. Ale też bez nich by ta impreza się nie odbyła. Mega sprawa. Słuchajcie, kolejne kartony rozdanych medali, rozdanych nagród. Wszystko dla Was przygotowane. Pamiętacie, wiele w różnych miejscach było wiele pomysłów na ten bieg, jak ma się rozwijać. Były pomysły, by ograniczać udział najmłodszych, a myśmy byli zawsze za tym, żeby bez przedszkolaków, bez najmłodszych nie było tych biegów. No i za chwilę Adam będzie miał okazję odczytać pierwszych 6 nazwisk. Będą dekoracje z piłkami. To takich jeszcze dekoracji nie było. Z piłkami.
Rozwij skrzydła w Goleniowie, kapitalny tekst. Może Adam by to sprzedał jutro w Pogoni, a nie tam. Jaki wynik? 0-0. Dziękuję, proszę.
Dobra, dobra. Ty lepiej załatw, żeby ta pogoda nam się utrzymała do ostatniego biegu, bo jak wiesz, to zmienną być potrafi. Czekamy na sześciu najlepszych biegaczy pierwszego biegu młodzieżowego. Oni za chwilę pojawią się na scenie, za chwilę dostaną nagrody, medale, no i za chwilę konfetti pójdzie w górę. No ale właśnie, jeszcze tej szóstki nie ma. Szarżena sprawdza, czy wszystko jest w porządku i za moment zobaczymy.
Słuchajcie, kochani, <laughs> sporo tutaj ciekawych historii, ale powiem tylko tyle, że chociaż listy startowe czy numery startowe możecie odbierać zdecydowanie wcześniej. Wiem, co tutaj się działo w dniu 20 wczoraj i przedwczoraj. Naprawdę długie kolejki rodziców, którzy w ostatniej chwili dozgłaszali swoje dzieci i bardzo fajnie byśmy apelowali o to, żeby dołączyć, żeby wykorzystać taką okazję. Fajnie, jak ten medal jest cięższy niż kark potrafi przytrzymać, bo to naprawdę fajnie wygląda. Możecie się śmiać z tych pamiątek, ale w domu, jak one się pojawią za 10 lat, dzieciaki wam nie uwierzą, a potem gdzieś w głowie się pojawi, że jednak mam szalonych, walniętych, fajnych rodziców, że zamiast siedzieć w domu, przygotowywać obiad, wychodzimy na zewnątrz i 11 listopada biegamy. Mamy pecha, że akurat to święto narodowe mamy w dniu, w którym na ogół jest chłodno, zimno, gdzieś tam pada deszcz. No tak to się niestety złożyło. Tak historia nam się poukładała, związana trochę z naszym marszałkiem Piłsudskim. No i dobrze, ale rzeczywiście mamy bardzo dużo rocznic poświęconych czy związanych z wydarzeniami tragicznymi, a to jedno z takich, które można po prostu się zwyczajnie zapomnieć, uśmiechnąć i fajnie, że tych biało-czerwonych jest dużo i niezależnie od tego, skąd pochodzą, a wiecie o tym, że są związane i z polskim herbem, i litewskim, i tak to wszystko wygląda. Prawie wszyscy gotowi. Joaśka wreszcie ubrana, dzięki Bogu, bo naprawdę chłodno mi się robiło, jak patrzyłem na to, jak są ubrani. Przygotowana po pierwszym obozie, prawda? Już był? Po drugim obozie, o matko. Obozie przygotowawczym oczywiście przed paraigrzyskami. Taka ciekawa sprawa, bo pewnie Państwo czasami zaglądacie i mówicie o tym, że dziennikarze to oszołomy. Pewnie w tym dużo racji jest, ale że popełniamy błąd i mówimy nie paraolimpiada, tylko paralimpiada. Otóż, drodzy Państwo, tak się dziwnie złożyło, że od ubiegłego roku to O wyleciało z tej nazwy. Nie ma paraolimpiady, jest paralimpiada, dlatego że tak nazywa się to w języku angielskim. U nas ten błąd się kiedyś pojawił, został naprawiony przez Międzynarodowy Komitet Paralimpijski,
Paralimpiada, tak to powinno wyglądać i tak to w tej chwili wygląda. Adam, bardzo proszę. No właśnie, bo za chwilę dobiegną kolejni uczestnicy kolejnego biegu. Zapraszam przedstawicieli firmy KNT, Państwo Nowak do nas na scenę. Oni będą dekorować najlepszych uczestników pierwszego biegu chłopcy rocznik 2014-2015. Miejsce szóste, zapraszam, reprezentant Goleniowa Jan Kołodziejczak. Miejsce piąte, Maciej Boczko, również reprezentant Goleniowa. Miejsce czwarte, kolejny reprezentant Goleniowa Ignacy Krzysztofiak. Miejsce trzecie, Aleksander Bożyk, również reprezentant Goleniowa.
Dzień dobry. Jeśli mogłabym z panią dwa zdania zamienić.
Miejsce drugie, Bartosz Krusieńczyk ze Szczecina.
No właśnie. Dobrze, to sekundkę tylko musimy dostać sygnał z bazy.
I miejsce pierwsze, reprezentant Barlima Goleniów, Ksawery Szewc.
Dobrze, no to w takim razie kibicuje pani dzisiaj.
Od szóstego miejsca nagradzamy
Dlaczego i komu?
Córeczce Nadusi, siostry dzieciom, Antkowi i Tymusiowi.
zawodników. Przypominam przedstawiciele firmy KNT, państwo Nowak, dekorują zwycięzców rocznik
Pozdrawiam serdecznie. No i wszystkim z Mostów i z Goleniowa. Jak zawsze w Goleniowie Mila jest ekstra.
Dlaczego akurat na sportowo? Dlaczego ten sposób taki i to promowanie też Goleniowa i aktywności fizycznej jest według pani jak najbardziej okej?
2014-15 chłopcy. Za chwilę na mecie pojawią się dziewczynki, ale wcześniej będą zdjęcia, będzie konfetti.
Na sportowo, bo na zdrowo. Powinniśmy coś zaszczepić tym dzieciom, żeby zdrowo się odżywiały i zdrowy tryb życia prowadziły. Także mama może kiedyś też wystartuje w Mili.
No właśnie, o to też chciałam zapytać, czy jeszcze panią na przykład zobaczymy, może w przyszłym roku?
Może za 2 lata.
Bardzo dziękuję.
Ja również dziękuję.
Słuchajcie, pierwsza dzisiaj dekoracja jest w tej chwili 11:11. Znaczy, czy jednak liczby, cyfry nie mają znaczenia, niebywała sprawa, nieuśmiechnięci biegający. To jest, proszę zobaczyć, jak przyjęte chłopaki.
Panowie,
Panowie, dyplomy pokazujemy do przodu,
pokażmy dyplomy, bo rodzice robią zdjęcia. O właśnie, o właśnie.
Jezu, jakie chude nogi zwycięzcy. Zostanie ze mną ten obraz na dłużej, dobrze. Ja już w kierunku kolejnego startu. Za moment dziewczyny 8-9 lat i wbrew pozorom akurat w tej kategorii wiekowej wcale nie gorzej biegające od chłopców.
Dziękujemy serdecznie. Na kolację nie, na śniadanie. Zapraszam teraz stolicę, tak abyście spokojnie mogli dzisiaj jeszcze dopingować tych, którzy na 10 tysięcy metrów nie na goleniowskim miejscu.
Poprosimy o muzykę, jakąś delikatną, my już podglądamy tą próbę startową. Przypomnijmy, 15 po, zgodnie z planem rozpoczynamy biegi. Kiedyś pytaliście się Państwo, dlaczego nie można rozpoczynać nieco wcześniej. Ano dlatego, że ten program jest przygotowany także dla tych wszystkich uczestników, żeby wiedzieli, w którym momencie mają pojawić się na starcie, w którym momencie mają uciec albo iść w kierunku startu, tak żeby nikt się nie spóźnił. Dziewczyny już ruszyły, już są, wybiegły na tą długą prostą wzdłuż parku i za momencie przed Państwem pokażą. Oczywiście to wszystko dzięki policjantom jest szalone, powinno się zwrócić uwagę, panowie mundurowi.
Tak to już
Tak to już właśnie bywało.